Siema, witajcie po raz kolejny na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj chciałem poruszyć coś takiego jak naturalny pieniądz. Taki temat, zobaczcie. Jestem na jakiejś tam rzeczce i patrzcie, jest śniegu w cholerę, ale dzięki temu ludzi nie ma. Bo też zaczynam generalnie z tym wszystkim i trochę się chowam przed ludźmi, no nie oszukujmy się. Zresztą jak z wszystkim, widzicie, oglądacie mój kanał, to wiecie, że twarzy nie pokazuję. Zobaczcie, to jest moja pierwsza miska i wyobraźcie sobie, że mam pierwsze złociny w życiu. Zaraz może uda mi się... O, jest tu jedno, uciekło nam tutaj gdzieś. Nie wiem, czy widać ją. Zaraz nad tym kamyczkiem. Moment, złapię też ostrość. Widzicie? Są moje pierwsze złociny w życiu. Jest tego dosyć sporo, to jest taki mączka. Ale yy, do czego zmierzam? Yy, zainstalowałem teraz taką płucznię i spróbujemy taki właśnie malutki strumyczek. Zobaczcie. Malutki, ma z pięćdziesiąt centymetrów. Spróbujemy go troszkę prze, yy, przesiać przez, przez tą płucznię, mimo że to nie ma zbytnio mocny, ale zawsze to coś zabierze jakiegoś syfu. Yy, a resztę będę przesiewał chyba w garażu. Są to moje pierwsze kroki yy, w tym fachu. I powiem wam tak, co do tego potrzebujecie? No łopatę, sito, micha. Fajnie było mieć płucznię. Przy takich strumykach przydałaby się płucznia z elektrycznym, elektryczną pompką wody. To nawet nie było o czym gadać, się zapierdziali to jak szaleni, nie? Słuchajcie, są tu złociny. Pierwszy mój potok w życiu, nie pierwszy, trzeci, bo byłem jeszcze w dwóch różnych miejscach, ale tam nie znalazłem nic. Ale to było tak przy okazji na moim terenie łowieckim. Dzisiaj pojechałem troszkę dalej, jestem na Dolnym Śląsku. I zobaczcie, jest tego mnóstwo tutaj, ty. Ja pierdzielę. Jest tych złocinek tutaj. Tylko pyłek, nie? Tylko pyłek. Fajna sprawa moim zdaniem. Można to robić legalnie w Polsce. Jeżeli robimy to yy, za pośrednictwem miski oraz takie płuczni. Nie możemy lecieć na jakichś tam poważnych płuczniach, jakieś tam, wiecie, na motorach yy, spalinowych i te sprawy. <clears throat> Yy, no i wiecie też, o co chodzi. Jeżeli, jeżeli zachowujemy się w porządku i płuczemy, zasypujemy sobą dziury, yy, naprawiamy z rzekę. Znaczy to, co wybierzemy, już nie damy rady naprawić, ale rzeka sobie, sobie, sobie sama z tym poradzi. Yy, tak, no to <laughs> zgubiłem w ogóle wątek. Ty, słuchajcie, no pierwsze moje złoto w życiu, ja pierdzielę, własnoręcznie wypłukane. Elegancko. No, plan jest taki, żeby po prostu jeździć teraz po Dolnym Śląsku i płukać sobie gdziekolwiek, coś po troszeczkę.
Jeżeli się znajdzie może jakaś większa ilość, to może to yy, przetopimy na jakieś pseudo małe sztabki, które przydadzą nam się w trudnych czasach na na przykład na zakup chleba <laughs> albo czegoś takiego. Wiecie, o co chodzi. Złoto będzie, ma zawsze wartość, złoto zawsze, jak nie ma, jak pieniądz traci wartość, to złoto trzyma zawsze wartość. Warto mieć troszkę złota. Oczywiście nie, że tu dla, jakieś dla złota, bo zobaczymy, to jest pyłek, tak? No to musiałbym tu, kurde, przepierdzielić cały strumyk z góry na dół i może bym uzbierał, kurde, ze sto gram, podejrzewam, tego pyłku. Jeszcze mieć porządny sprzęt. Jeżdżę tu po prostu dla, dla frajdy, dla wypadu. Eee, no i chciałem tego spróbować, spróbowałem i za pierwszym razem się udało. Także jestem mega, mega happy. Gdzieś tu miałem jeszcze buteleczkę do wsysania tego, tego złotka. Zaraz ją znajdę. Wow, no słuchajcie, no pyłek, pyłek, ale pierwsze moje, nie? Pierwsze moje, pierwsze moje kroki za mną. O, tam choć tak ładna, zobaczcie, tu ją ładnie widać, widzicie? Tu, tu coś jest. Jeszcze wiecie, to nie mówcie, że to taki grubas. Nie, słuchajcie, ty, słuchajcie tego takiego grubasa, kurwa. Pukałem to nie, nie płucznią, tylko pucha, pukałem to tym, pukałem to normalnie, pukałem to normalnie miską. Nie, to może być jakiś kamyczek i ja pierdzielę, jeszcze się tego uczę w ogóle, jak to złoto powinno wyglądać tak naprawdę. Ładnie się świeciło, ale to może być też piryt, czyli złoto głupców. Dobra, słuchajcie, no widzicie, z takich pięknych okoliczności przyrody pozdrawiam Was serdecznie, szykujcie się, bawcie się tym przyszykowaniem, tym szykowaniem, tym do tego wszystkiego, tak jak ja się tym bawię. I tyle, pozdrawiam Was, trzymajcie się, hej.